Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft i to tym razem z naszego normalnego save'a. Co wam na wstępie chciałem powiedzieć? No to to, że w sumie mam diamentowy miecz, ale to już było, diamentowy kilof, siekierę i łopatę. Zainwestowałem w nowe rzeczy. Troszkę pokopałem ogólnie i teraz mam jeszcze 14 diamentów, trochę żelaza, węgla, to są bloki węgla, trochę złota, redstone'a, lazurytu. No ogólnie, o, jeszcze 8 mam. Także troszkę jest. Zbroi troszkę też mam, tych kości jest trochę, strzał. Tutaj zbytnio nic się nie zmieniło. Tak jak już widzicie tam przez szybę, to wbudowałem portal do Netheru, ponieważ potrzebowałem te grzyby świecące, a poza tym już miałem diamentowy kilof, to postanowiłem, że już wybuduję. Ogólnie to bloków mamy mało, to w ogóle i mamy bardzo mało jedzenia, ale już się jakby tym zająłem, ponieważ w tym czasie, kiedy była ta przerwa, i od razu chciałem jeszcze powiedzieć, przepraszam, jeżeli będą jakieś lagi, ale to nie jest spowodowane tym, że u mnie coś jest źle, tylko przez aktualizację Minecrafta Minecraft coś zepsuł, czasami ten Minecraft tak dziwnie ścina. Takie są dziwne ścinki. Ale ogólnie zrobiłem też kowadło. Nie pytajcie, skąd jest ten gras. On jest tutaj postawiony, bo Enderman mi go tu postawił. O, jeszcze tu mamy żelazo. Także mamy troszkę jeszcze nawet więcej żelaza. Mamy dokładnie teraz 2,5 staka, bardzo fajnie. No i łóżeczko to dalej tyle samo. I tu mam tylko dwie skrzynki, tutaj więcej trochę itemów. No i tu są rzeczy z Netheru. To mogę sobie jeszcze odłożyć. I budowałem troszkę więcej. Nie tylko ten portal, który tam widzicie, ale też tam są skrzynki. Ale wyjdźmy i wam teraz pokażę wszystko, co budowałem. No trochę się tu podziało. Domek jest taki sam, ale wbudowałem ten portal do Netheru i pewnie się zapytać, co to jest. Postanowiłem, że wbuduję sobie coś w stylu takiej oazy na pustyni i no i wbudowałem. Trochę to zajęło, no ale przynajmniej mi się nawet podoba. Fajnie to nawet wygląda. Taki mostek i w ogóle. Nie mamy jedzenia, to jest problem, ale Tutaj jest farma. W sensie ona jeszcze nie jest dokończona, bo ona będzie schodziła sobie w dół i ona jeszcze tam będzie głębiej. Tu jeszcze będą dwa poziomy. Musiałem sobie posadzić już rzeczy, bo prawie już w ogóle nie mam jedzenia, także i tak już sobie teraz zbierzemy marchewki. A tak w ogóle to byłoby tu budowane więcej, myślę, gdybym od razu zaczął się do roboty wziął, ale mi się trochę nie chciało. A potem jak już tak się wziąłem do roboty, to jakoś tak to budowałem, budowałem z dnia na dzień i no i po prostu jakoś tak. Jeszcze zbierzemy sobie stąd. A i zepsułem to poletko. A. Ogólnie to jest nawadniane z prawej i z lewej strony, tylko to ogólnie wszystko, jak już będzie skończone, to już wam pokazuję. Tylko zasadzę sobie to wszystko. Ogólnie jak już będzie wszystko skończone, to to będzie wyglądać tak jak tu. Tak jak tu, o. Tak jak tu, że tutaj będzie zabudowane takim tym, dropery i w ogóle. I tu będzie na górze szkło. Chodźmy się przespać i dalej was będę oprowadzał po tym wszystkim, co wbudowałem. Okej. I teraz tak. Weź zapytać, co tu jest w tych skrzynkach. No to tu są jakieś rzeczy takie, ja to nazywam natura, w sensie jakieś... Odłożę sobie tylko tyle tych marchewek nie potrzebuję. W sensie jakieś grass bloki właśnie, bo mam jedwabny dotyk, przez co mogłem wykopać właśnie grass bloki, jakieś kwiatki, liście i w ogóle. Tutaj mamy całą skrzynkę piaskowca i piasku, ale to nie jest tylko tyle, bo jeszcze tu jest pełno piasku, jeszcze tu jest pełno piasku, tu jest bruk, trochę ziemi i piaskowiec. Tu jest wszystko, tu ogólnie wrzucam wszystko, więc tu jest wszystko po prostu. A tu jest sam bruk, jest tego strasznie dużo. Wzięło się to w sumie z tego, z tamtego, z tamtego, z tamtego i z tego. Ale dalej. Tutaj, o, tutaj, bo jeszcze tego nie pokazywałem, zaraz przejdziemy. Albo dobra, chodźmy najpierw tu, bo tam tutaj jest bliżej, to pójdziemy sobie do tego. Tutaj wykonałem sobie automatyczne przepalarki, które były bardzo drogie, bo aby zrobić taką jedną przepalarkę, taką jak tu widzicie, potrzebujemy 12 hopperów, jeszcze tory zasilane, wózek, no więc to trochę kosztuje.
I tutaj mamy aktualnie, zrobiłem sobie też takie oznaczenia na górze tutaj. I to jest przepalarka do różnych rzeczy, jak na przykład bruk. O, nie chciałem tego zepsuć. Dobra. Bruk, piasek, jakieś barwniki, bo na przykład kaktusy. Tutaj mamy do złota, żelaza, no i też netherite'u w sumie. Chyba nic tu nie mamy, bo wszystko powyciągałem, tak? I tutaj to ogólnie polega na tym, już wam mogę pokazać, że wchodzimy sobie tutaj, znaczy nie musimy, ale możemy najlepiej. Wchodzimy tutaj, pakujemy do tego wagonika rzeczy, klikamy tą dźwignię, aby zasilić i puszczamy wózeczek. On sobie jeździ, zasilając oczywiście teraz wrzuciłem małą ilość bloków, bo tutaj wszystko poszło po 5. I on tak sobie jeździ, jeżeli jest dużo itemów i tak rozdziela. I wszystko ląduje do tych dwóch skrzynek, jak widzicie. Także to jest fajne. A, i aby wyłączyć, wystarczy tylko kliknąć tą dźwignię i wózeczek się tu zatrzyma. To jest też bardzo fajne. To jest do żelaza, złota, a tu jest do jedzenia. I też jest... Tu ma być jeszcze mięso i tu ma być ryba, ale jakby nie mam ryby ani mięsa, bo mięso to w ogóle na tym save'ie to jest trudne do pozyskania, bo tu jest mało zwierząt. Farmę wam pokazywałem, to jest przepalarka, też wam pokazywałem. Mi się dosyć podoba, w sumie ładna jest taka. Pójdziemy teraz w tą stronę, ponieważ tutaj jest kolejna rzecz, którą wbudowałem. Tak bardziej tymczasowo, ponieważ jest to stół do zaklęć, czyli Enchanting Table. Mało mam tych biblioteczek, postawiłem maksymalnie ile mogłem. No i to jest tylko tak teraz zrobione na chwilkę oczywiście, bo jeżeli bym miał, to już bym zrobił sobie, jeżeli to by było w ogóle w tym miejscu, to bym zrobił sobie tu o wiele ładniejszy jakiś pokój ze szkłem, bo ogólnie tutaj jest bardzo dużo rzeczy mam ze szkłem, ponieważ to będzie wszystko przykryte szkłem. I farmy mam ze szkłem. To są farmy kaktusów, które tu jest jeszcze, które dosyć niedawno wbudowałem. Crafting i ten, jak to się nazywało, kompostownik. A na górze mamy lampy z redstone'a razem z tym, jak się nazywa, razem z, ojejku, teraz zapomniałem, jak to się nazywa. Nie wiem. Mam jakieś bloki, to po to wejdę i zobaczę, co to jest. Zapomniałem teraz.
Razem z detektorem światła, tylko on jest włączony na noc, czyli gdy jest noc, to lampki się zaświecą. Także to jest bardzo fajne. Tak sobie pomyślałem, że tak zrobię, nie będę używał zwykłego tam glowstone'u czy tych grzybów, które użyłem właśnie w tym miejscu, a to jest farma nie automatyczna oczywiście, mimo że mogłem, ale nie chciałem w sumie. Farma, tu jeszcze jest dziura, bo niedokończone. Farma trzciny cukrowej. Idąc dalej, farma arbuzów, które sobie zbierzemy i rozsadzimy, ponieważ potrzebujemy to mieć na całej linii. Nasiona arbuzów. Weźmy sobie ich teraz 12 i zobaczymy, ile nam braknie. Bardzo mało nam braknie. Jeszcze jednego nam tylko zabrakło. Nie to, tylko to. Ok. A idąc dalej, przechodzimy tędy. To jest wszystko oświetlone tymi grzybami. Mamy dynię. Wykopiemy sobie tą dynię, przerobimy je na nasionka. Z dyni akurat mamy aż 4 nasionka, to jest bardzo fajne. Kolejne 4 dynie, no i tak to wygląda. Trochę czasu mi to zajęło, bo dużo czasu zajmowało zdobywanie wszystkich itemów. I tak dalej. I tu jest nieskończone źródełko wody, ponieważ potrzebowałem. I przy każdej takiej budowie stawiałem sobie łóżko z craftingiem, dlatego tu jest naprawdę bardzo dużo ich. Ale jeszcze wam miałem pokazać na pewno, już wiem co, Nether. Zobaczyć, żebyście zobaczyli, gdzie się zespawnowaliśmy, bo według mnie naprawdę bardzo fajnym miejscu się zrespiliśmy z portalem. Oczywiście ten odcinek to będzie taki, myślę, max 20-minutowy odcinek, w którym pokażę wam, co zrobiłem przez ten czas, kiedy tych filmów nie było. Jeszcze nas czeka jedna bardzo duża budowla, będzie to magazyn. Mam ubrane oczywiście złote buty, aby nas pigliny nie atakowały. Niech się to tylko ten. I jesteśmy w tym czerwonym biomie tych grzybów. Tu jest przejście, ponieważ no, potrzebowałem przejście. I tutaj wychodzimy do góry. Sobie wychodziłem i tutaj złapałem sobie dwa pigliny. Ja tutaj sobie wchodzę i wtedy rzucam im tu złoto i zbieram sobie te wszystkie przedmioty.
Tutaj jest wielkie, wielkie po prostu nie źródło lawy, a rzeka, po prostu takie jeziorko lawy wielkie. Tam gdzieś latają gasty, ale nie zwiedzałem Netheru. O, właśnie tam jest gast. Nie zwiedzałem Netheru specjalnie, aby za dużo sobie nie spoilerować. Także nie wiem, czy coś się tu znajduje. Jedyne co, to tylko zbierałem glowstone, który tu był. No i grzyby, bo potrzebowałem do oświetlenia i do ozdoby. Bo w sumie bardziej lubię te grzyby niż glowstone, bo glowstone mi się trochę nie podoba. I co jeszcze? A, i miałem... No bo nie wiem, bo strasznie już dużo mam tego bruku, mam już prawie całą skrzynkę. Tu jeszcze mam prawie połowę, tu mam jedną skrzynkę piachu i piaskowca, kolejną skrzynkę, kolejną i nie wiem trochę, co z tym już robić. Ale i domek trzeba będzie jakiś inny wybudować. Nie wiem właśnie, czy go w ogóle wtedy nie zburzymy i nie wybudujemy wszystkiego, jakby żeby domek był postawiony, żeby tu był przód i tu był tył, bo wtedy będziemy sobie zrobić zejście do tego magazynu, bo jeżeli byśmy chcieli tutaj, no to znowu jest problem, że tu jest ta farma i byśmy się mogli w końcu do tej farmy dokopać, co by nie było zbyt fajne. I w sumie tylko tyle wybudowałem przez ten czas. No i trochę się nakopałem, no bo jednak trochę tego węgla się nakopałem. Diamentów też trochę znalazłem, no bo jak widzicie, mam wszystko zrobione. I jeszcze mamy 17 diamentów, tak, 17, 14 diamentów, trochę złota, no i węgla najwięcej, no bo jednak z półtora staka bloków węgla i żelaza. Żelaza, gdyby nie to, że robiłem te przepalarki, które były bardzo drogie, no to bym miał go o wiele więcej, bo tutaj 12 hopperów, 12 hopperów, 12 hopperów, tory, wagoniki, to wszystko się tak zbiera, zbiera i nagle się okazało, że na to wszystko zużyłem 6 staków żelaza, jakoś tak. No i jeszcze kowadło zrobiłem, ale kowadło to w sumie niedawno zrobiłem. No i w sumie tyle. I miałem jeszcze ten portal do Netheru tak fajnie ozdobić tymi i mogę to zrobić w sumie. Nie przemyślałem tego, że mogę to zrobić, ponieważ mam jedwabny dotyk. Wszystko było problem z tym, że nie miałem jedwabnego dotyku. A teraz mam, przez co mogę sobie posadzić te grzyby.
Pięknie to wszystko działa. W sensie szybkość, bo tu jest niezniszczalność 3, wydajność 3 i jedwabny dotyk. Także chciałem jeszcze mieć fortunę, ale mi się niestety nie udało. Dobra, to tak. Tego wykopujemy. Tego wykopujemy. Teraz stawiamy sobie to i to, myślę. Mogę sobie wziąć teraz jeszcze tą trawę. To jest jakaś taka trawa taka. Są te korzenie, ok, czyli tutaj też muszę mieć to wbudowane. Dobra, to zamienimy ten netherrack w większości miejsc. Dobra. Ogólnie robię kamienne sobie kilofy, jak mam kopać jakieś takie pierdoły, żeby nie marnować tych diamentowych. Dobra, tu jeden, tu. To nie jest, to jest tu, niech będzie. I teraz mączki kostnej to ja mam, także o nią się nie martwię. To mam. I weźmiemy teraz te grzyby, które tu mam. I wypaczone niech będą. Niech będzie jeszcze to i te liany. I w sumie tak wygląda moja praca, jeżeli coś buduję, czyli zbieram sobie najpierw itemki, a potem dopiero... W ogóle to najpierw buduję to na kreatywie, a potem to buduję na survivalu. Mogę. I mamy... No dobra, aż tak wysokiego to ja nie chciałem tego. Dobra, to zróbmy tu. O, czemu nie chce rosnąć? Czyżby to było to, że on musi być na swoim bloku? Możliwe, możliwe. Dobra, to zrobimy to jeszcze sobie tu. A, to jest to takie... Ten. O, blok z brodawek. Dobra, poszło. To nie pójdzie. No, to nie pójdzie. Zużyłem na to tylko cały ten. Ale to nic się nie stało. Dobra, bierzemy te liany, a to po to, aby je... Czy mogę przyczepić tutaj? Nie mogę. A czy jeżeli dam tutaj te brodawki, to czy będę mógł puścić? Też nie mogę. Czy to jest tylko na tym drewnie? Też nie.
A, okej, bo one muszą zwisać. Dobra. Mamy jeszcze gdzieś kości, to powinienem sobie móc wziąć. Gdzie są kości? Czy tu gdzieś są? Tu nie ma. Czyli musimy iść do domku. Wziąć. Ogólnie mam też 33 level, bo tego też nie powiedziałem. Troszkę zużyłem na a nie upgrade'owanie, a na zaklinanie tych przedmiotów, bo tu jest pogromca nieumarłych. Nie chciałem tego w sumie, ale już no jak już się dało, no to co poradzić. To już wziąłem. Dobra, tu nie ma. Gdzie mam nożyce? Wezmę sobie to jeszcze, bo podpalimy netherracka, żeby to jeszcze... Będę musiał coś z tym grzybem troszkę zrobić, bo on jest taki... Tu zrobimy tak. Miałem tu gdzieś na pewno nożyce. Tu, no właśnie. O. I teraz chciałem obciąć. Ała! Ała! Dobra, mamy. Ile mamy? Jedne tylko. Dobra, nieważne. Mogą być i nawet jedne. To przerabiamy na mączkę kostną. Łopatę dajemy. Okej, coś się spaliło, nieważne. Niech będzie tu, jak tu ładnie. Dobra, i fajnie. Tylko nie, żeby mi się to nie spaliło, ja tego tutaj nie dam. A mam netherracka jeszcze w sobie mam. To mogę dać go tu. Ten ogień, w sensie. Dobra, to go za chwilkę damy. Ale jeszcze zanim, to jeszcze bym obciął to nożycami. Ile tego mamy? 2. No dobra. Niech będzie. I czy ja tutaj to nie mogę, bo aha, no tak, bo to musi zwisać. To wiem, co zrobimy. To dołożymy sobie tu jeden blok taki o. I tu puścimy sobie to. Dobra, jakoś super to chyba nie wygląda, ale niech na razie tak będzie. No, a, jeszcze przydałby się ten jednak niebieski grzyb. I to jest strasznie wysokie. Kurde, mogło być to takie o połowę niżej, ale chyba wiem czemu. No dobra. I myślę, że to by było tyle w tym odcinku. Wiem, taki odcinek trochę gówniany, bo nic nie zrobione, tylko pokazałem wam wszystko.
Ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo już w następnym odcinku pokażę wam plan całego, plan, w sensie nie wybudowany, a plan magazynu, a dopiero później będzie domek, bo magazyn jest bardziej potrzebny. No i myślę, że pomiędzy odcinkami też będę kończył tą farmę, bo to też trzeba było skończyć. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się filmik spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. No i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć!